Jest dobrze.
Idealnie chyba.
Może być idealnie. Może być IQ 200 nieplanowane, tak.
O, chyba tak jest. I dawaj przez wodę tu.
Cyk.
Tam po lewej masz przesmyk w tej murze.
Oj!
O, dobra.
Nie!
O jest!
Nie!
A! Oj, weź go!
A!
O!
O! Dobrze, że my trochę ważymy, to udało się. Nie! Nie!
Zepsuł się?
Zepsuł się jebany, no! No kurwa, pod samym szpitalem. Pod samym kurwa szpitalem. O, jeszcze kot jakiś dostał w czoło.
Dobra, szukamy fury.
Dobra, proszę tutaj.
Pan Grande, tak?
Dlaczego?
No nie wiem, tak powiedzieli, że pan jest pan Grande.
Nie wiem.
To my chyba do pogadania mamy.
Ja nie mam czasu teraz rozmawiać.
Dobra. A pan jest Grande, tak?
A co się dzieje? No.
To pan się odczepi od mojej narzeczonej, dobrze? Dziękuję.
Jakiej narzeczonej?
Pani doktor.
A co ja pani doktor zrobiłem?
Nic pan nie zrobił. Mi się nie podoba, jakie pan teksty na Twitterze wypisuje.
Jakie teksty wypisuję?
Co jest nie tak?
No pani akurat nie miała nic przeciwko chyba.
Tam jakby pan mógł się odsunąć od tej ściany, bo tam wciąga w kanał, żeby pan zaraz nie wpadł.
Ja nie wiem, czy nie miałem nic
A tu jakiś
Barierka też w trakcie tam portalu.
przeciwko. Nie wiem, czy nie miałem nic przeciwko, skoro mi to powiedziała, jak tylko się spotkaliśmy.
No. A o wszystkim panu mówię?
Tak, proszę pana.
<laughs> No to dobrze, jak wszystko. To do widzenia.
Ze szczegółami?
No tędy pan nie wyjdzie, także...
Tędy nie? To którędy my przyszliśmy?
Niestety. Musi pan iść tam, w tamte drzwi.
A, i tutaj.
No powiedzmy.
To do widzenia.
A gdzie Majeczka jest?
A, właśnie, jeszcze na nią czekamy. No to chuj, możemy pogadać jeszcze.
Pan!
Oj!
Tam nie wchodzi, stop!
Co?
Padł przez ścianę.
O kurwa, twarz.
Pan wyjdzie, pan wyjdzie, pan wyjdzie, bo tu się źle rzeczy dzieje.
A to do mnie mówiliście o tej ścianie. Myślę, że to ta jest zła. Ta jest okej?
No barierka tutaj na darmo nie stała.
Nie, tamta jest zła.
Aha, <laughs> bo w moich oczach ona już była połamana <laughs> trochę. A ja myślę, że to mówicie do niego o tej ścianie.
Dlatego panu powiedziałam.
Chodź tu, panie. Panie, do mnie tutaj. Podejdziesz pan? Panie, a kogo jest ten srebrny?
Wie pan?
A to nie wiem, panie, ktoś se tu przyjechał chyba i zostawił, kurde.
A ten różowy?
To panie, co ja tu za parkingowe... Kurwa, ktoś mi taksówka rozjebał. Ja pierdolę.
O kurwa, to ja. Ja pierdolę. A ten kogo jest? Bo robię trik, muszę zrobić.
Panie, też nie wiem.
Dobra, to rozpierdolę wszystkie. A wie pan kogo jest tego?
Grande, zostaw to! To samochód Mai!
Cicho, sztuczkę robię moją. Sztuczkę robię. No to już to za późno. Uważaj, szef! Szef odsunie. Sztuczkę robię tą Houdiniego. Szef pamięta?
A. Nie.
To zaraz pokażę szefowi, o co chodzi w niej.
Szef policji, komendant i tam, no szef policji Sonny Right Will pokłócił się ze swoją żoną. Wszystko dlatego, że ona powiedziała mu, że ma małego siurka. Wiecie, co zrobi komendant? Wstał i wyszedł. I wiecie, dlaczego to zrobił?
Albo usiądź tam ze mną, bo ja nie będę
Bo mija się z prawdą. A teraz Don Grande Alfonso.
<laughs>
Zapraszamy.
Pomocy, bo dostałem zgłoszenie.
To widzę, że nawet śmieszne było.
Dobra, no to jedziemy z koksem. Nie, to chyba
Nie, no my potrzebujemy pomocy, zbieramy datki na firmę Kick Taxi, nie kop zadzwoń.
Albo chuj, zrobię jaja najpierw.
Ale no, pan jest od udzielania pomocy, my potrzebujemy pomocy, to się dobrze wszystko składa. O!
O kurwa! To co?
Elderurra!
Ja wychodzę, ja tego nie będę oglądał.
Proszę pana.
Zatańcz.
Elo.
Nie spodziewałem się, że kolega umie na rurce tańczyć.
Spodziewałem się, że goły tors dzisiaj zobaczę, raczej cycki.
Był taki jeden jeszcze. To szef by wybrał jakiś kolor. Kolor jakiś.
Nie wiem, Maja to...
No.
Taki jak tego klubu. Różowy.
Różowy?
Dokładnie.
Momencik. Muszę coś wyczarować. Przed klubem...
A co ty chcesz czarować?
O, różowy. Jest samochód różowy przed klubem. Chuj dupa dupa, chuj dupa, kamień kupa, ajajajajajaj, emeru rabę, bocian zapał żabę, hokus pokus było, auto jest chuj. Zapraszam wszystkich przed klub, zobaczmy, czy stoi auto różowe.
<laughs> Zobaczmy.
No nie, no nie było żadnego różowego chyba.
Ty, jest!
Rzeczywiście.
Jak się dymi!
To jest magia.
A jakby...
Co, to jest to auto, co przed chwilą 10 minut temu?
Przepraszam, a pan nim przyjechał przecież.
<coughs>
Kto nim przyjechał? Nie.
Coś tam pan z niego wysiadał.
Nie, ja przyjechałem tym po lewej. Z Felipe.
A nie, faktycznie, tym po lewej, ty, no nie, no. Zwracam honor.
Ty, ale jak to tu stoi już od 20 minut.
Ale spójrz na magiczny dym!
No, magiczny dym, jak napierdalałeś kijem w niego.
Magiczny dym.
O ty kurwo. Magię podważasz?
Stop! Grande.
Nikt nie będzie mojej magiczności podważał, szefie. Na ubrania?
Tak.
Na ubrania, na 3 stówki.
Ile 3 stówki?
No.
No to wisisz mi 600.
Kurwa. Zbyszek, dawaj 6 stówek.
Ostatnio za ciebie naprawę zapłaciłem, ty. Jeszcze ode mnie. Właśnie?
Dobra, to Felipe, ty dawaj 6 stówek.
550.
Nie mam. 6 stówek dałem przed chwilą szefowi.
Za co?
650. No, na firmę. Na koncie mam 3 stówy swoich.
Ja pierdolę.
Spokojnie, masz czas do jutra, albo ci głowę obetnę. Bez presji, Grande, bez presji.
Głowę obetnę. Żeby tam na rzeczy zaraz sobie
No to...
się zdziwisz jeszcze.
Tak.
Pierdolę.
Ja tam słyszałem, a ty jak ładnie powiedział, słyszeliście panowie? Powiedział 800, że zwróci szefowi kochanemu. O, my cię też cię kocha, też cię Grande kochamy.
Co? To Zbyszek mówił, nie ja.
Nie ma sprawy, 800 też przyjmę.
O ty!
20%, 30% proszę pana.
Kurwa, zawsze ja.
Nie gadam z tobą.
Dobra, to nieważne. Czemu z nią nie gadasz?
Ona już wie czemu. Chodźcie, wychodzimy.
Co tam się dzieje?
Gdzie to wsadzamy?
No zepsuł mi auto, no.
Co się stało?
Pojebaniec.
No sztuczka była.
Co się stało?
No panie, sztuczka, niech oddaje mi pieniądze.
No, ciekawe, ciekawe skąd masz takie informacje.
Za naprawę.
Wszystko jest w rodzinie.
No.
Twoje wydatki to moje wydatki.
Ba ty mi oddawaj.
Jego wydatki to twoje wydatki i nawzajem wszyscy naokoło. Dobra, Maja, dobra robota na mieście. Tylko ich trzymaj krótko.
Dziękuję, szefie. Staram się.
Chujowa robota.
Bo widzicie, że to ciężki biznes. Tylko żeby ten...
Tragiczna robota to była.
Grande.
Gdyby nie Grande i jego pojebaństwo, to byśmy mieli auto. Byśmy normalnie mogli przyjechać.
Gdzie ty jesteś, Grande?
Nie wsiadłbym do takiego klunkra śmierdzącego.
A on tu na górze jest.
Tutaj.
Chodźcie, popatrzymy przed zmianą pogody na to miasto.
My kozaki.
Pamiętajcie, nieważne co się stanie pomiędzy nami. Jesteśmy rodziną i to będzie nasz największy sekret rodzinny. A to miasto przed nami nas potrzebuje. A my potrzebujemy miasta, żeby z nich ściągnąć hajs. Czy ktoś ma jakąś wymowę? Chciałby coś powiedzieć mądrego?
Dziękuję, że jesteście.
Dokładnie chciałem to samo powiedzieć.
Wszystkiego dobrego w nowym roku. To miasto będzie nasze.
Dziękujemy ci, Grande.
Już jest nasze, kurwa. Wszystko tu jest nasze. Nasze, nikogo innego. Inni chuja mają, a my mamy wszystko.
Wiecie, dlaczego mamy wszystko? Bo mamy siebie.
Dlaczego? Nic więcej nie potrzeba. A te mędy nic nie wiedzą, co się święci. <laughs>
Papo?
Nie, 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 nie.
Łobaben.
Bawimy się, kto bliżej podejdzie krawędzi.
No to nie mów o tym i od razu...
Musimy to zostawić w znaczy Ja lubię...
Co on robi? Co za dzban? Co za dzban?
Żyję!
Nie, co je? Nie, nie leżę, nie leżę, nie leżę, nie leżę!
Nic mi się nie stało. Żyję! O, Grande tylko szczęścia nie miał.
To są po prostu...
Wstawaj!
Co?
Wstawaj!
Jak...
Wstawaj, wstawaj!
Trzymajcie mnie, kurwa!
Grande! Grande, wstawaj!
Grande spadł na ten niższy szczebel i on nie dał rady.
Trzymajcie mnie, kurwa!
Grande, co ty robisz?
Grande!
Co? Nie dał rady na takim niskim szczeblu.
Nic mi nie jest, nic mi nie jest, przecież jajca se robię. <laughs>
Jak ci nic nie jest, spadłeś.
Szefie, ale na balkon i auto, chyba. Czemu ja spadłem? Ja nie wiem, czemu spadłem. Nie powinienem spaść chyba. Czy powinien? Nie, no nie wiem właściwie. Chciałem spojrzeć na dół chyba, czy ono leży, czy co. Potrzebuję tak. $500,000 potrzebuję na jutro.
Czemu do mnie to mówisz?
No ostatnio ja ci dawałem, to teraz ty mi dasz.
Co? Co ty mi dawałeś?
$500,000 amerykańskich potrzebuję. Przelewem masz mi wysłać.
No to nie wiem.
Dobrze ci szło dzisiaj na scenie, może się zatrudnij jako prostytutek.
No. Co ty powiedziałaś? Kurwa, nie. Nie do mnie tak. Dał niepierdolony, bo ci zaraz w cymbał. Pytam się, co robisz? Zaraz ten palec w dupę ci wsadzę. Przeproś.
Co jest?
Co skaczesz po autach, kurwa? Jebnę cię zaraz.
Co zrobiłem?
Przeproś, bo cię...
Zostaw mój rower. Dobra, na policję idzie. Ała. Co to ma być? A.
Po co faka pokazujesz?
Zostaw.
Pytam się ciebie. Po co po autach skaczesz?
Puść mnie.
Przeproś.
Ci nie zrobiłem.
<laughs>
Ała.
Co mi nie zrobiłeś? Środkowy palec ja ci pokazywałem? Po aucie ci skakałem?
Do kolegi.
Do kolegi? A po aucie komu skakałeś?
Nie no, twojego nie dotykałem.
Dobra, to przepraszam, siadaj, podwiozę cię.
Ja mam rower. A łańcuch mi spadł.